Mówią, że wakacje to jest taki sezon ogórkowy i że wtedy wydaje się takie miesięczniki, które traktują o rzeczach błahych i nieważnych. Kompletnie nieprawda, nie słuchajcie ich. Smaczne, smakowite i bardzo dobre sierpniowe w drodze już do Was leci, a w nim. Myślę, że jedną z najtrudniejszych rzeczy, jakie mamy dzisiaj w Kościele, to jest kwestia posłuszeństwa. Posłuszeństwa nie tylko Panu Bogu, Jego Słowu, ale w ogóle, na przykład posłuszeństwa naszym pasterzom. O tym piszemy w sierpniowym W drodze, o tym, kiedy należy słuchać papieża, kiedy należy słuchać swojego biskupa czy swojego proboszcza, a także o tym, kiedy należy się im przeciwstawić. Między innymi o tym, kiedy papież ma rację i kiedy papież nie ma racji. Jak to jest z tą nieomylnością papieską dotyczącą, no właśnie, tak naprawdę czego? I w którym momencie ci, którzy są katolikami, powinni powiedzieć, nie mogę zrobić inaczej, bo tak mówi papież. Piszemy także o czymś takim jak zmysł wiary, to znaczy coś takiego, co czuje wspólnota wierzących, co nie zawsze zgadza się z hierarchią, ale wspólnota myśli inaczej. Co ciekawe, coś takiego funkcjonuje w Kościele i nawet na podstawie tego są, jest jeden, jeden z dogmatów. To nie jest opinia publiczna, to nie jest demokratyczne głosowanie nad większością tego, co nam się podoba, ale właśnie o tym także w sierpniowym W drodze. W końcu także o przejedzeniu internetowymi kaznodziejami, w którym momencie należy przestać już oglądać, bo już ma się tego po sufit strasznie dużo. Czytajcie. Pewnie większość z nas, jak nie codziennie, to myślę, że kilka razy w tygodniu ogląda dziwne słupki, wykresy, torciki, krzywe, zagięte mniej lub bardziej, przyglądając się różnym danom statystycznym i przeglądając, bądź to w gazecie, bądź w internecie, przelatując te strony, w ogóle się nad tym nie zastanawiając. W najnowszym sierpniowym W drodze piszemy o tym, jak wyglądamy my, Polacy, jak wygląda Polska w statystyce. Co o nas mówią te liczby dla tych, którzy potrafią je zanalizować. Okazuje się, że w sytuacji na przykład niebezpieczeństwa, w sytuacji zagrożenia takiego społecznego, dzieciom nadawane są imiona bardziej konserwatywne. Albo że z powodu kowida, który wciąż jeszcze jakoś działa, ale z powodu lockdownu, który miał, miał miejsce, wszyscy zastanawiają się, czy rzeczywiście dojdzie do baby boomu za dziewięć czy za osiem miesięcy. Ale być może dojdzie do mniejszej ilości zgonów, ponieważ mniejsza ilość ruchu, mniej wypadków, mniej zanieczyszczenia. Gdzie się podziały choroby zakaźne, o których dzisiaj nie słyszymy, czy ludzie mniej umierają? Co wiemy o sobie? W fantastycznej rozmowie na temat tego, jak wyglądamy my poprzez słupki i wykresy.
Piszemy w końcu w sierpniowym W drodze o fenomenie e-sportu, bo jak się okazuje, czterysta pięćdziesiąt milionów widzów na całym świecie obserwujących zmagania e-sportowców, czyli dla niezogarniętych to jest gimnastyka na konsoli, w końcu doczekało się docenienia. W najbliższym programie Igrzysk Olimpijskich e-sport będzie już pełnoprawnym uczestnikiem zmagań olimpijczyków. Jedyny problem polega na tym, czy e-sport piszemy razem, czy z kreseczką e-sport. Do tego doszliśmy. Oprócz tego piszemy o naszej szkole i o sposobie nauczania. Ta pandemia wiele nas, wiele nam pokazała. Niektórzy mówią, że było to ciągłe uczenie przez maila, to żadna, żadna zmiana, mimo że technologicznie bardziej zaawansowana. W fantastycznej rozmowie z Marzeną Żylińską, która jest neurodydaktykiem, opowiada ona o tym, jak polska szkoła powinna się zmienić i to, co my ciągle nazywamy pasem transmisyjnym, tak naprawdę nie jest adekwatnym sposobem uczenia. Ciągle mówimy, że najlepsi są ci, którzy ze wszystkiego mają piątki, ale to w ogóle nie przekłada się na żadne umiejętności. Jak zrobić, żeby szkoła była na miarę ucznia i podpasowana do ucznia? Dla niektórych, którzy tego słuchają, być może to jest marzenie ściętej głowy. Nieprawda. To jest bliżej niż nam się wydaje, ale o tym wszystkim w sierpniowym W drodze. Bardzo Wam polecam. Roman Bielecki, redaktor naczelny. Dla tych wszystkich, którzy nie mogą miesięcznika dostać bezpośrednio do ręki, polecam zaglądnięcie na naszą stronę w drodze kropka p l. Tam naprawdę dwa, trzy kliknięcia i już macie prenumeratę, wersję cyfrową bądź papierową, jeżeli tak ją lubicie. Ona dotrze do Waszej skrzynki pocztowej pod Wasze drzwi. Zachęcam do czytania, dobrych wakacji, gdziekolwiek jeszcze jesteście.